I płynnie przechodzimy do kuchni z salonem. Mamy tutaj niespełna trzydzieści metrów kwadratowych. I od lewej strony w kuchni słupek z piekarnikiem, mikrofalą, szafką nad i pod. Dalej lodówka w zabudowie. Dalej mamy szafki wiszące i szafki dolne, płyta, szuflady. Tutaj mamy szafkę taką wysuwaną, tak, czyli tak zwane cargo. Szuflady, tu jest szafka otwierana. Tutaj mój ulubiony patent, czyli servo drive, otwieranie kolanem i zamykanie również, czyli takie elektroniczne wspomaganie, zamykanie, otwierania. Co dalej? Tutaj mamy zmywarkę, sześćdziesiątkę i też takie wąskie cargo, które jest na tipon otwierane. Tutaj szafka też na tipon narożna, kar, nie cargo, tylko nerka Le Mans i szuflady. Tak to wygląda. Zaraz powiem Wam o wyspie. Na ścianie, bo to też jest bardzo często pytanie, co zrobić na ścianę, na przykład nie chcemy płytek, nie chcemy szkła. No to rozwiązaniem może być właśnie tak jak tutaj tynk dekoracyjny. On jest tutaj, tutaj, tutaj i również tu. I kiedy proponuję zazwyczaj taki tynk, tynk, to są pytania, no ale czy to będzie powierzchnia łatwa do czyszczenia? No więc taki tynk dekoracyjny należy pokryć, pokryć lakierem, specjalnym lakierem, czyli tak zwanymi kaflami w płynie. Ja polecam wykończenie półmat, bo ono właśnie jest takie, że tutaj nam się nic nie świeci, ale dzięki temu mamy fajną e, taką płaszczyznę właśnie do tego, żeby spokojnie to wycierać. Można to przycierać normalnie, czy to gąbką, czy jakimś tam ręcznikiem papierowym i e, różnymi e, takimi w miarę no, normalnymi tak płynami, które się używa w kuchni do e, czyszczenia. Dzięki takiemu tynkowi mamy jednolitą płaszczyznę, nie mamy fug, tak jak było to w przypadku płytek. No na pewno jest to znacznie tańsze rozwiązanie, aniżeli spiek na przykład kwarcowy. Oczywiście no to są zupełnie inne materiały, także wiadomo, nie możemy tego porównać, ale no jest to jakaś tam alternatywa, jeżeli nie chcemy mieć właśnie typowo płytek, czy jakiegoś szkła, czy, czy i, te, i tak dalej, i tak dalej. Wyspa, miałam powiedzieć o wyspie. Wyspa w rozmiarze osiemdziesiąt centymetrów szerokości i sto pięćdziesiąt centymetrów długości. Wysokość, tak jak jest tutaj, jak wysokość blatów, to jest w tym przypadku dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj mamy również trzy szuflady, trzy szuflady. Zwróćcie uwagę na zakończenie tutaj, na ten róg mamy łączenie pod kątem czterdziestu pięciu stopni, dzięki czemu od tej strony widzimy ładną płaszczyznę blatu. Tutaj nawet z tej strony jest także wzór nam pięknie tutaj z blatu przechodzi na, na bok wyspy.
Od frontu, czyli tak, że tak powiem, od strony salonu mamy panel ryflowany, również w tym samym kolorze co te fronty i to jest lakier. Zarówno fronty tutaj, tak jak ten panel ryflowany, to jest lakier w macie. I cóż, aha, tutaj mamy też lakier w macie biały i tutaj też ten, ta wysoka zabudowa. Blat H P L. W blacie H P L można robić zlew podwieszany. Tutaj akurat inwestorzy nie chcieli, ale można. I na podłodze płytki. No bo tak w kuchni generalnie zazwyczaj większość osób preferuje jednak płytki. Ale zwróćcie uwagę na łączenie płytki, a panele laminowane. I teraz powiem Wam tak. Generalnie według jakby sztuki, tak, i tego, co zaleca producent, no to podłogę pływającą, czyli panele laminowane, z podłogą klejoną, czyli z płytkami, nie powinniśmy łączyć za pomocą, yy, powinniśmy łączyć za pomocą listwy. Za pomocą listwy, przy pod-, za pomocą listwy takiej o profilu T, tak, która nam przykrywa tutaj te dwie, wtedy to, to łączenie. No i wtedy jest tutaj listwa. No ale w związku z tym, że mamy tutaj, wiadomo, salon, mamy tutaj tą wyspę i tak dalej, no to bardzo nie chciałam, żeby tutaj <laughs> była nam jakaś listwa. I mamy połączone to za pomocą Sikaflex. I oczywiście wiem, że znajdą się osoby, które powiedzą, że o nie, tak nie można, bo producent nie pozwala i tak dalej. Natomiast ja już mam, słuchajcie, to przetestowane. To już jest któraś realizacja, gdzie robimy takie łączenie i naprawdę z tymi panelami nic się nie dzieje. Oczywiście bardzo ważne jest to, jeżeli macie panele, tak jak było to w tym przypadku, i płytki, gdzie ta wysokość po położeniu tutaj podkładu pod panele i tutaj i wysokość płytek nam się nie zgrywa, jest na przykład trzy cztery milimetry różnicy, tak jak było tutaj, to wówczas pod tutaj około trzy panele, dwa trzy panele trzeba położyć po prostu taką samą, ten sam klej, tą samą zaprawę, którą dajemy pod płytki i ją po prostu wskutek, że tak powiem, na, na tej odległości, tak, tych dwóch czy trzech paneli, po prostu ją uzyskać taki, wiecie, no taki spadek, tak, żeby tutaj te panele były delikatnie wyżej, dlatego lepiej to zrobić na większej szerokości, no bo wtedy ten kąt jest bardziej delikatny i wygląda to tak, że jest to jakby to na równej płaszczyźnie, tak, no bo dwa trzy milimetry to jest malutko, ale żeby to połączyć właśnie tym Sikaflexem, to trzeba tak zrobić. W przypadku listwy przypodłogowej nie musielibyśmy tutaj kombinować z tym skosem, tak, no ale nie chcemy mieć tu listwy. Dalej, no mamy tutaj dalej strefę salonową, stół, tak, krzesła, narożnik i tutaj ściankę z T V. Też zauważcie, że mamy tutaj ten sam Tynk dekoracyjny, który mieliśmy w kuchni. Także też tutaj powielenie tego wzoru. Całość bardzo ładnie nam się spójnie prezentuje. I jeszcze chciałam jedną rzecz zwrócić Waszą uwagę. Zwróćcie uwagę na oświetlenie. E, oczywiście w kuchni mamy listwę na suficie, a tutaj mamy trzy lampy wiszące. I mogłoby się wydawać, że no w takich trzydziestu metrach tutaj mamy trzy lampy wiszące, ale dzięki temu, że te wszystkie lampy są ze sobą spójne, w podobnej stylistyce zachowane, no to to wszystko ze sobą się fajnie zgrywa. Te lampy są bardziej takie minimalistyczne, ta troszkę bardziej okazała w cudzym słowie oczywiście, tak, bo nadal minimalistyczna, ale o ciut innej formie niż te dwie, także bardzo fajnie nam się to tutaj wszystko prezentuje. Z salonu i kuchni zabieram Was schodami na górę. Schody drewniane, tak zwane dywanowe, czyli podstopnica łączy się nam z stopnicą płynnie, tak, i jest w tym samym materiale. Są to schody jesionowe, olejowane. I tymi schodami tutaj przechodzimy na górę. Na tej ścianie tutaj również mamy tynk, nie tynk dekoracyjny, tylko farbę strukturalną, tą, którą mieliśmy w wiatrołapie, ale tutaj mamy kolor bardziej taki ciepły, beżowy. Na ścianach kinkiety. O, plakat dekoracyjny. I tutaj widzicie balustradę szklaną. Musi być ona wykonana z tak zwanego szkła bezpiecznego, czyli laminowanego, podwójnego. Widzimy tutaj dwie warstwy. I jest to OptiWhite, czyli minimalizacja jak najbardziej się da tego zielonego i poświaty, no ale wiadomo, ona zawsze jednak będzie występować, to zależy pod jakim kątem spojrzymy. O, jak spojrzymy w tym kącie, to widzimy właśnie to OptiWhite, czyli jakby prawie tego zielonego nie widać. Montowana balustrada od boku schodów i tutaj od czoła stropu. U góry mamy również przez osobę, która wykonywała schody, zrobioną taką listwę, no bo z uwagi na to, że mamy panele laminowane, układane pływająco, no to jakoś musimy zakończyć właśnie ten obrys stropu. Co ważne, schody tutaj od tej strony, żeby ładnie to wyglądało, no tu nie mamy już żadnej listwy, tak? Przypodłogowej, tu już żadnej listwy nie mamy, listwa nam biegnie przypodłogowa od dołu, jest to ta sama listwa przypodłogowa, co w całym domu, czyli o wysokości dziesięć centymetrów, polistyrenowa, czyli z tworzywa takiego twardego, które pozwala na malowanie tej listwy, wykończanie tych docinek za pomocą specjalnej masy, no i później właśnie jej pomalowanie. No i tutaj ważna rzecz, którą mówiłam, w związku z tym, że nie mamy tu już żadnych listew, tak, no to stopień wystaje około jeden centymetr od płaszczyzny ściany, no żeby to fajnie wyglądało, no bo wiecie, no ściany pewnie się da, ale no ciężko by było idealnie ją wykończyć na równi ze stopniem, bo wiadomo, że zawsze ściana gdzieś tam może delikatnie mieć jakiś, wiadomo, no uskok, tak, gdzieś ta, ta przestrzeń gdzieś tam wykonawcy nie pójdzie idealnie prosto, no więc wtedy uważam, że ładniej to wygląda, kiedy mamy właśnie ten stopień troszeczkę wysunięty. No i schodami idziemy, idziemy na górę do łazienki.
A wszelkie Wasze polubienia, udostępnienia, komentarze jak zawsze mile widziane. Zapraszam.